Dzień dobry kochani, witajcie bardzo ciepło i serdecznie. No i jak się macie po pełni w Skorpionie? Moi kochani, tak jak mówiłam Wam ostatnio, pełnia w Skorpionie jest najbardziej intensywnym i transformującym czasem w całym roku. I to, co teraz się przemienia w Waszej przestrzeni, będzie trwało do kolejnej pełni w Skorpionie, czyli bardzo głęboka przemiana, bardzo głęboka transformacja. I gwarantuję Wam, że Wasze życie za rok będzie bardzo inne, będziecie zupełnie w innym punkcie, w innym miejscu. Ja patrzę na podstawie moich doświadczeń, że przy ostatniej pełni w Skorpionie byłam zupełnie gdzie indziej i podczas tej pełni w Skorpionie pewien cykl się domknął, pewien cykl się otworzył. I choć te przemiany są na bardzo głębokim poziomie, często bolesne i dla umysłu zupełnie niezrozumiałe, w ostateczności one wychodzą na dobre. I pamiętajcie, że pełnia w Skorpionie to jest energia bardzo mocno plutoniczna, bardzo intensywna pełnia, więc to jest taki czas weryfikacji. Co to znaczy? To znaczy, że jeżeli układaliście swoje życie na fundamentach, które nie były trwałe, nie były solidne, nie były odporne, czyli życie było układane na marzeniach bez pokrycia, obietnicach bez pokrycia, na fałszu, manipulacji. Ja nie mówię, że waszej, tak, ale to już nie o to chodzi. Chodzi o grunt, tak? Chodzi o grunt, który był stawiany. No i przychodzi pełnia w Skorpionie i mówi, no dobra, no to teraz patrzymy, jakie ty masz te struktury, jakie ty masz te fundamenty swojego życia. No i co? I teraz, jeżeli coś w tym czasie runęło, to znaczy, że weryfikacja, werdykt, bo to powiedziałabym, że to jest werdykt od góry, od źródła jest taki. To nie było trwałe. To nie było solidne.
No ale wy możecie powiedzieć, nie, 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 to nieprawda. Przecież ja bardzo dużo angażowałem się w to i to i tamto. Nie. Może i tak, ale nie było to trwałe, odporne. Dlatego przychodzi wieża. Tak mi się kojarzy ta pełnia w Skorpionie właśnie z energią wieży. Czyli wieża przychodzi, weryfikuje i mówi, no niestety, tak nie może dalej trwać. To, to i tamto. Bum, bum, bum. Zerwane więzi, wypowiedzenie z pracy, jakieś problemy, tak? Na przykład, na przykład. I kochani moi, to jest ten moment, gdzie tuż przed Nowiem w Bliźniętach, bo 27 mamy nów w Bliźniętach. Ja ten nów odbieram jako złoty czas, jako czas dosłownie, gdzie wychodzimy z mroku i niczym te piękne motyle wznosimy się i nabieramy tej upragnionej lekkości. Naprawdę ta pełnia w Skorpionie, też patrząc po sesjach, które były w tym czasie i po ogólnej takiej energii kolektywnej, była naprawdę bardzo transformująca. I również i ja zostałam poddana bardzo dużej przemianie i transformacji. I jest takie powiedzenie: ranny uzdrowiciel. Chiron, Chiron, różnie się mówi, tak? Ale ranny uzdrowiciel to jest ktoś, kto został zraniony i robi z tego użytek dla innych istot. I pomagając innym istotom, wykorzystuje swoje sytuacje jako bardzo głębokie doświadczenie. I dlatego ranny uzdrowiciel jest autentyczny. Jest prawdziwy, ponieważ on nie mówi tego z książek. On to mówi z własnego doświadczenia. On wie, jak to jest to czuć, jak to jest w tym być. I taka rada, kochani, na ten czas. Na czas po pełni i tuż przed nowiem. Jeżeli jesteś w takim momencie swojego życia, gdzie czujesz olbrzymi ból, idź przez to. Idź przez to na maksa, po całości. Idź przez to. Idź przez to.
Nie tłum, nie zagłuszaj. Idź, poczuj to każdą komórką i rozświetl. Rozświetl. Przemień to. I w ten sposób się uzdrawiasz. I kochani moi, zapraszam Was na rytuał Nowiu w Bliźniętach. Poczuj lekkości moc. Tak się będzie nazywać ten rytuał. A jest to przepiękny czas rozpoczynania wszystkiego tego, co nowe, dobre, piękne i przywracające nas do pierwotnej lekkości. Wszystkiego dobrego. Pa, pa.